Cześć, tu Brygida. Witam Cię na moim kanale w ubraniu po raz kolejny roboczym, w roboczym czupiradle. Mam tutaj matę silikonową, drugą podstawkę silikonową. Mam tutaj różne kolorki, patyczki. Mam też takie o dynks do mieszania kolorów dwóch. Mam tu wagę kieszonkową jubilerską, rękawiczki, maseczkę, utwardzacz, żywicę. I tak to mniej więcej wygląda. Ja to robię pierwszy raz. Mam tutaj otwarte okno w moim pokoju. Nie chcę tego robić w garażu, bo tam jest mnóstwo syfu, pyłu i tak dalej. Mam w planach zrobić taką podstawkę. To może być nawet podstawka, to znaczy ona nie będzie taka, tylko będzie taka, będzie wypukła. To może być podstawka na przykład na biżuterię. I dzisiaj dziwnie się czuję, bo nie mam biżuterii, nie mam zegarka, nie mam obrączki, bo będziemy używać rękawic i będzie trzeba się zabezpieczyć. <clears throat> I wzięłam sobie też takie pojemniczki, które będą mi służyć do mieszania. Wezmę ten, który jest ładniejszy. I sobie tutaj będę odważać 2 do 1, czyli dwie części tego, jedną część tego. To, co jest bardzo ważne, to po to, żeby zasłonić swój ryjek i zasłonić okulary. Znaczy okulary, zasłonić oczy. Ja mam okulary korekcyjne. Ciekawe, czy coś będę widzieć. A. Dobrze. To jest blat kuchenny, pokryty taśmą szarą, która w teorii powinna się nie lepić, powinna nie przywierać do niej żywica. Mam jeszcze mokre chusteczki, żeby w miarę od razu przetrzeć te butelki. No dobrze, on off. Nie mam pojęcia, ile to będzie na oko, więc zróbmy na oko, a potem dolejmy połowę tego. 25 gramów. Czyli potrzebuję 12,50. Tak. 12,50. I mieszamy. Zrobię ten granatowy.
Tutaj mam takie brokaty, zestaw z Actiona. Tu jest taki drobny pyłek, więc sobie go wezmę, troszeczkę tego drobnego pyłku. Wezmę też trochę tego największego. Dobra. Lać czy nie lać? Leję, co mi szkodzi. No dobrze. Chcę to zdjąć. Nie śmierdzi jakoś strasznie. Praktycznie w ogóle nie czuć zapachu. Oj, trochę mi plecy odpoczną. Na razie to zostawię. Wychodzi na to, że przygotowałam odrobinę za mało tej żywicy, ale to nic nie szkodzi. Boczne ścianki będą bardzo grube. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj jest... Co dzisiaj jest? Czwartek chyba. I jakie mam spostrzeżenia od razu? To jest trudniejsze <laughs> niż się wydaje, naprawdę. Przy wadze takiej dokładnej do dwóch miejsc po przecinku grama, to, czyli setne części grama, to taka każda kropelka to jest bardzo duża i tak działa na wyobraźnię, nie? Więc musiałam dołożyć i myślę, że bezpieczniej będzie, jeżeli kupię takie pipetki, tylko że musiałaby być odpowiednia, osobna pipetka do tej żywicy i osobno do utwardzacza. Więc mam nadzieję, że to wszystko mi ładnie zastygnie. Jutro około 15 dopiero to otworzę i zobaczę. I zobaczymy razem. Jest następny dzień, jestem w ubraniu roboczym. Po pracy jest godzina która? Zaraz czwarta. A, nic nie widać, bo to jest taki zegarek, na którym nic nie widać. Jest przed czwartą. Ja przyznam się, że rano podejrzałam tutaj i zauważyłam, że troszeczkę zbąbelkowało na brzegach, ale zapowiada się całkiem fajnie. I tak jak przewidziałam, ta jedna część jest bardzo cienka. Ona ma około 1, może 1,5 milimetra. Więc jest taka wręcz przezroczysta. Przez nią, no nie wiem, czy teraz coś zobaczycie, ale ja przez nią widzę wszystko. Ale ten jest piękny.
Więc mam tutaj dwa papiery, cieńsza 320 i grubsza 80. Rękawice i troszeczkę delikatnie to zetrę. Powiedzmy, że ta powierzchnia jest już odpylona. Troszeczkę ją tu zarysowałam, ale z drugiej strony nie było widać tego zarysowania. Więc tak, no to może łatwiej będzie od tego zacząć. Naleję po prostu trochę i zobaczę, ile mi to wyjdzie, ile uda się wyzerować. Mam dzisiaj już maseczki, bo to nie śmierdzi tak naprawdę. Ale robię to na własną odpowiedzialność. Teraz sobie pomieszam i zacznę myśleć, jaki ja chcę kolor tej podstawy. No bo i tak to nie zrobi się identyczny kolor, więc będzie widać, że jest warstwa. Więc to musi być inna warstwa. Może zielony, ale do granatowego by pasowało czarne. Może czarną bym zrobił. No dobrze. Taki to był ostatnio używany. Który będzie jeszcze pasował. Może ten fioletowy w takim razie. Zielony. Może zielony, ale tu nie mam. Nie, tu mam zielony. Dobrze, zrobię. Jak mi się uda, to ciemna zieleń. Czy ja mam jakiś ciemny zielony? To jest jaki? No to jest taki ciemny zielony. Dobra, zrobimy zielony. Widziałam taki sposób, w jaki sposób obliczyć, jaką objętość, ile potrzebuję w ogóle tej żywicy, nie? I widziałam taki sposób, że na przykład jeżeli ja tu mam taką formę, jedną czy drugą, to że można użyć ryżu, zasypać ryżem i ten sam ryż przesypać do takiego pojemnika, w którym bym chciała mieszać. Oczywiście jeżeli chodzi o wielkie formy typu, nie wiem, posadzka w garażu, no to nie będziemy sypać ryżem, a potem nie będziemy przesypywać tego do pojemniczków, nie? Ale chodzi o takie właśnie wypełnianie form kolczyków, jakichś tam innych breloczków i wtedy właśnie ten ryż ma taką samą objętość, jaką ma Ta żywica. No plus dajemy na przykład tam margines błędu 10%, 5-10%. Żeby to nie było tak jak ja teraz, że widziałam, że mam mało, ale nie wiedziałam, że to będzie za mało, czy to będzie za dużo, a nie wiedziałam, ile to będzie objętościowo. Gdybym wiedziała, że na przykład potrzebuję cały ten pojemnik, no to bym nie zrobiła najpierw 1/3 pojemnika, a potem 2/3, tylko bym na przykład włożyła do większego pojemnika i od razu bym zrobiła więcej za jednym razem. No bo teraz właśnie to jest to, że nie wiem, czy uda mi się, i raczej by mi się nie udało idealnie równego koloru uzyskać, bo nie znam proporcji, nie znam wag. Te, co było wczoraj robione, to dzisiaj wzięłam więcej. Jak mówiłam, ja robię to pierwszy raz, więc się mnie nie słuchajcie. Ale już widzę jakieś swoje błędy, nie? To jest standardowo, że człowiek coś robi i już widzi, co by następnym razem poprawił. Koniec tego mieszania. Ile będę mieszać? Okidoki. Zostawiam to na kolejny dzień. Ok, mamy już trzeci, a właściwie czwarty dzień, bo wczoraj po pracy padłam, nawet nie zaglądałam tutaj, a zrobiło się coś bardzo ładnego. Tutaj to nagromadzenie brokatu nie jest zbyt ładne, ale to chyba widać, że to jest w tym miejscu. Gdyby to jeszcze było na środku, to te, ale te właśnie takie, to wygląda jak źrenica, tęczówka raczej, jak oko nasze, nie? Dobra, i teraz chwila prawdy. A, ojej, dobra. Ja to zdjęłam wtedy, żeby wypolerować i to może być błędem, nie musi. Na razie postawię to tak. I tutaj podciekł ten zielony podciekł. Nie wiem, czy to będzie widać. Z tej strony jest taki bardzo ładny niebieski. Z boku niebieski przechodzi w zielony. I tu jest zielony. Tutaj były bąble powietrza i po prostu on naszedł. Ale nic. Jak na pierwszy raz myślę, że to wyszło super. Mam tutaj moją kawę jako podstawka pod kubek. Wygląda pod kubek, w tym momencie pod filiżankę, ale wygląda to super. Ładnie to by wyglądało jako podstawka pod kubek, jeżeli by to był kubek właśnie jakiś czarny, granatowy albo zielony, to fajnie by to wyglądało, ale Nie wiem dokładnie, jeżeli chodzi o kontakt z żywnością. Więc można by było to zalakierować, polakierować i się zastanawiam, czy wtedy można by było używać to do kontaktu z żywnością. Bo z tego, co się orientuję, ale nie czytałam tego niedawno, tylko już jakiś rok, 2 lata temu, to wszelkie takie tace, różne takie rzeczy z żywicy są zakazane do kontaktu z żywnością, że można położyć cukierek, ale na przykład w folii. Więc na przykład nie mogłabym zrobić z tego patery na ciasto, żeby położyć na tym prosto sernik. Mogłabym, nie mogłabym. No mogłabym zrobić i <laughs> sobie używać, tylko że czy byłoby to bezpieczne. Ale takie jako na przykład mydelniczka, nie wiem, mydelniczka też powinna mieć jakieś otwory, ale na przykład jako miejsce, żeby odstawić obrączkę. Tytuł. Zdjęłam obrączkę na wizji. Żeby odłożyć obrączkę, zegarek, nie wiem, jakieś drobne rzeczy, waga, cokolwiek. Fajna. Fajna forma, taka kompaktowa, wielkości dłoni, więc myślę, że zrobię z tego użytek i fajnie wyglądałoby to nawet. Wezmę na przykład mojego Malaja. Tak, sprawdziłoby się nawet jako podstawka do roślinki. W każdym razie fajna, fajna sprawa, fajna zabawa. Muszę pamiętać na przyszłość, żeby zrobić po prostu większą ilość żywicy. Od razu to połączyć. Jak na pierwszy raz mi się bardzo podoba. Nie będę tego szlifować. Zobaczę, czy do pokoju, do mojego WC, bo tam mam akurat granatowo-zielone płytki. Chciałam powiedzieć kafelki. Kafelki to są od pieca. Płytki. Więc zobaczę, czy mi się to tam sprawdzi. Jest godzina wczesnoporanna. Miłej kawusi. Napiszcie, jaką lubicie kawę. Czy pijecie kawę, czy herbatę, czy wodę. Napiszcie mi coś miłego i widzimy się w następnym filmie. Cześć!